Siema widzowie, z tej strony ja i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Jeszcze przed tym zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, by was nie ominęły kolejne filmiki, kolejne shorty, kolejne, no nie wiem, no filmiki, shorty, no to zostawcie. No i 90% z was mnie nie subskrybuje, więc rozumiem to widzą, zasubskrybuj mój kanał, bo to jest tylko kilka sekund, no i tyle. Zasubskrybuj mój kanał, a ja już nie przedłużam, no i zachęcam do oglądania. Dzisiaj oczywiście pokażę wam, oczywiście przed tym jeszcze wbijajcie na mojego Discorda, link macie w opisie i też macie link Discorda w opisie, tak samo. Jak widzicie po tytule, no pokażę wam, co dodaliśmy, co zrobiliśmy, po prostu no rzeczy, które mamy na ButtonFarmCode. Zostały nowe dodane skrypty, nowe wszystko, też dodamy na przykład, nie wiem, na anti-X-ray, no nie wiem, więc co będziecie chcieli, ale ja tutaj skrypty. Na razie się zajmiemy skryptami. Gotowe boty zostały na razie usunięte, ale zostaną dodane w przeciągu 2-3 dni, albo w przeciągu jednego dnia, czyli jak to oglądacie, to prawdopodobnie już może być to dane, no, wklejone. I też będą też gotowe pluginy, no będą widzę bardzo dużo rzeczy, więc wbijajcie. No i tyle. Więc tak, wbijamy sobie na gotowe skrypty. Idziemy sobie w kanał i tutaj mamy tak, pierwszy skrypt, no to prezenty. Jak się to robi, takie wytłumaczenie, jak widzicie po tytule, wytłumaczenie, jak się z tym obsługiwać, z tymi skryptami. Pierwsze, wchodzicie sobie w Aternos, w Aternos wprost wpisujecie. Potem wchodzicie w pliki, jakby no pierwszy serwer klikacie, jaki tam chcecie. Potem pliki. Jeżeli macie już od razu, wiecie, że tepacie się już od razu do, jakby tepa was do strony z Aternosem i tam do na przykład tego Aternosa, czyli dajmy na przykład u mnie, no to ButtonFarm dajmy i klikamy pluginy. Jak kliknęliśmy pluginy, no to klikamy plugins. Plugins, no zależy po jakim języku macie, no ale tam powinno być plugins. I tak, jak kliknęliście plugins, no to musicie tam zjechać praktycznie na sam dół, no po prostu to jest alfabet, więc no, pluginy się alfabetycznie układają i macie skrypt, potem wchodzicie w jakby no, plik, to jest jakby plugin script i Wchodzicie w kolejny raz scripts, sykry i petysy. No i tutaj dodajecie, tam możecie przesłać lub możecie kliknąć tą trzecią ikonkę, jak jest prześlij, obok jest taki nowy folder, do tego nie klikacie, bo to jest nowy folder. I obok jest nowy, jakby nowy notatnik, no jakoś tak to się nazywa. No i po prostu to klikacie, to jakby trzecia od prawej strony, jakby od lewej strony do prawej. No i tak, jak to wkleicie sobie, nie wiem, dajmy na przykład, no nie wiem, no wszystkie po prostu, na razie zajmiemy się tym. Więc tak, skrypt na prezenty, można go pobrać go całkowicie za darmo, nie musicie nic, więc wbijajcie, widzowie, macie za darmo, no tylko sobie wbijajcie i macie już. Więc tak, komendy ustaw, kreska prezent 1, 2, 3. No i ustawiacie prezent, czyli ustaw prezent, no i dajecie jedynkę i to, co macie w ekwipunku, to wam się nadaje do tego jakby prezentu. Tak, ukośnik prezent 1 lub 2 lub 3, no to macie ten. A to jest permisja ButtonFarmCode, oczywiście ona jest do tego, żebyście mogli wpisywać ustaw prezent, no i prezent. Więc no. Takie. No i tutaj macie ten cały skrypt. Ten cały skrypt jest niezbyt długi. I tutaj macie pozostałe wiersze 8. I teraz musicie kliknąć to, bo nie że to sobie skopiujecie, tylko musicie to kliknąć, żeby wam wszystko, cały, bo no jak widzicie tutaj, zobacz cały plik. I kopiujecie to wszystko od góry do dołu. Dla jednych to jest dużo, dla jednych to jest mało. Oczywiście to jest też na szerokość. Na szerokość trochę mam, bo tutaj ma custom model data, też wam daje te prezenty. Zależy, jeżeli macie plugin, ja nie plugin, tylko texture packa. Oczywiście texture packa też dostaniecie. Texture packa też będzie też osobny kanał na TXT. Gotowe TXT. No i widzowie, to dzisiaj myślę, że uda nam się. No i tak, nowy skrypt na czeki. Macie tutaj czeki. No i czeki są takie. Pierwsze, no to macie po prostu tutaj skrypt na czeki. Oczywiście to jest autorskie zrobione, oczywiście z mojego, te wszystkie skrypty to są moje autorskie. No i tak, mamy tutaj command check, integer. No i tutaj macie tak, nie masz uprawnienia do tej komendy, czyli komunikat, że permission message, czyli że nie macie permisji. Oczywiście permisja, no to jest ButtonFarmCode.check. No, oczywiście ją macie tutaj bodajże ją napisałem. Nie wiem, czy ją napisałem. Tak, napisałem ją tutaj. I link do pluginu tutaj pobieracie, no i link do pluginu, jakby do pliku, to macie właśnie ten na dole. I teraz check, ukośnik check, no i kwota. Kwota, no, kwotę dajecie.
Oczywiście możecie zmienić sobie tą kwotę. Kwotę można zmienić właśnie w tym. No i tutaj macie na przykład konto takie, no wiecie, takie, to <laughs> głównie no to są takie rzeczy, które macie no zrobić, no nie zrobić, tylko że to wam daje. Na przykład tutaj, jeżeli nie posiadacie miejsca w ekwipunku, no to po prostu tu wam piszę. No i z tego no to tyle, no. Co jeszcze? Tutaj macie opis tego, wytworzył player, czyli player, czyli po prostu player, czyli na przykład olu3e. I tutaj macie taki unikalny, no tutaj macie, co ja mówię? Tutaj macie właśnie no, kwotę i kwota też jest, jak widzicie, tutaj czek pieniężny, ark minus 1. I tutaj macie paper, że to jest, no, że to jest jakby kartka papieru. No i tutaj wam potem dodaję na konto, replace all, konto, no i tutaj macie no, wszystko. Tu, więc no, a potem wam usuwa ten przedmiot, więc no, bardzo proste. Komenda oczywiście ukośnik check kwota, jak tutaj piszę, nowy skrypt na czeki, Anarchia GG, autorski. No i widzowie, kolejny, no to nowy skrypt na kostiumy. Oczywiście była aktualizacja, więc macie najnowszego, widzowie, najnowszego po prostu do skryptu. Więc tutaj macie ten skrypt. Ten skrypt zawiera no, aż 683 linijki, plus jeszcze tutaj, jak widzicie, tutaj 1, 4, 5, 6, 7, no to 7, no to 170 linijek. No i jak sobie klikniemy, zobacz, plik, no to jest bardzo, ale to bardzo duży, no bo to w końcu to plik jest. No i tutaj macie szafę, no tutaj macie, to jest po prostu ten. I takie, tutaj macie na przykład kostiumy, czyli jaki, na przykład jeszcze do tego się dodaje, to macie plik, nie plik, tylko komendy, czyli na przykład kostium pirata. Teraz mamy tak, macie ukośnik szafa, macie też, no tu macie listę kostiumów i to jest ukośnik szafa, ukośnik szafka, jak to woli. No i tutaj jest rozpisane, co z tym zrobić, a tutaj jest też, że nowa aktualizacja skryptu V1.16. Oczywiście spytacie się, czemu V.1.16, bo nie ma sensu udostępniać, wiecie, widzowie, po prostu, wiecie, takich, nie wiem, na przykład 1.2 i tak się bawić. Po prostu daliśmy 1.16, bo robiliśmy też na zamówienia, wiecie, po prostu no zamówienia robiliśmy. I czy będzie rekrutacja? Tak, będzie rekrutacja. Rekrutacja będzie się odbywała może dzisiaj, nie wiem. Widzowie, Będę musiał jeszcze stworzyć taki kanał na ten temat, będą, no, rekrutacja będzie to, tamto, tamto, tickety też będą, widzowie, jak wiecie, zrobione. Będą też ten, bo tak to po prostu ludzie do mnie pisali na PV, że, czy mogą jakby, no wiecie, że ja wam daję skrypt, a wy mi dajecie na przykład Paysafe Carda, czy coś, no nie wiem, jak chcecie. Dobra, więc teraz tak. Dobra, i teraz tak. Tutaj mamy ukośnik ButtonFarmCode, jakby ButtonFarm code kreska costume. Teraz ButtonFarm code kropka costume to po prostu umożliwia używanie komendy do kostiumów, czyli ButtonFarm costume. Czy jest jakaś permisja no, do tego, do wiecie, ButtonFarm code kreska costume, czyli po prostu wam otwiera GUI, gdzie możecie sobie wyciągnąć, dać, nie wiem, do na przykład tego czy tego, no, więc nie ma takiej możliwości i tyle. No, więc no, tyle z mojej odpowiedzi. No i tak, mamy ButtonFarm code, antyspam, no wiecie, no takie to jest bardzo łatwe, no bo tam po prostu gracz nie może pisać co na przykład 5 sekund, co ile tam widzowie chcecie. Tak, kolejne, no to no tam nie ma żadnej, wiecie, widzowie, komendy czy coś. Teraz tak, mamy tak. ButtonFarm kreska voucher. I komenda otwiera specjalny GUI, w którym możesz odebrać jedną z rang VIP, SVIP, GVIP. Wymagana permisja ButtonFarm code.voucher to po prostu daje wam możliwość wpisywania tej tutaj pięknej, no, komendy po prostu. Ta komenda służy właśnie do tego. Też wam pokażę na przykład, nie wiem, widzowie, jak zrobić, nie wiem, jakiś serwer, wiecie, na przykład, nie wiem, Anarchię Practice, Anarchię GG, na przykład Lifesteal, Skygen, no nie wiem, co będziecie chcieli. Nowy skrypt na smoczą fajerwerkę. Nowy skrypt smoczą fajerwerka. Już wam mówię, jakie komendy. Komendy proste. ButtonFarm, jakby, sorry, przepraszam, smocza fajerwerka. Też macie do niej permisję, tam sobie będziecie mogli zobaczyć, albo po prostu no, w plikach najlepiej zobaczyć, bo ja, wiecie, teraz nie będę pobierał. No ale widzowie, takie rzeczy, no to tak. Tutaj mamy Anarchy Items, czyli itemy, które zostały jakby takie stworzone, wiecie. Bo teraz jedyne co, no to są skrypty, no albo pluginy, na przykład macie na przykład plugin, nie wiem, na, no wiecie, no po prostu na wszystko z anarchii, czyli na przykład Excalibur, totem ułaskawienia, no takie, wiecie, takie rzeczy, no to macie. Prawdopodobnie macie. I może w kolejnym odcinku powiem wam, jak je, wiecie, dostać. Teraz tak, miecz anarchii, zbroja anarchii, łuk ognia. Teraz tak, give, tutaj macie komendy.
Oczywiście to, jak widzicie, no tutaj jest. Ale komendą taką, wiecie, żeby otworzyć GUI, no to macie ButtonFarmCode kreska anarchia items. Czyli tak jak ten plik się nazywa, to tak samo jest. Nowy skrypt na sklep za serca, no to prawdopodobnie każdy chyba wie. Komenda ukośnik sklep za serca. Tutaj macie też permisje, permisje macie kilka. Macie tak, pierwsze, no to button farm.serca pozwala użyć ukośnik give serce i give anarchiczne serce. Buttonfarm.sklep pozwala usuwać księgi. Po prostu no, ukośnik usuń księgę. I teraz tak, kolejne, no to ButtonFarm code kreska usuń księgę usuwa dane związane z księgami. GUI. Dane daj, no i tutaj macie jeszcze give anarchiczne serce, no to graje specjalny miecz, to no. I tutaj macie to. No widzowie, więc no. Oczywiście kolejnym skryptem jest na to Ender Chest. Ender Chest. Co pozwala Ender Chest? Dlaczego Ender Chest i po co Ender Chest? No i dlaczego, no i po co, no i takie pytania. Po pierwsze, Ender Chest jest zrobiony tak skrypt, że jeżeli macie na przykład dwa wordy na przykład na Aternosie, no to po prostu no nie zadziała wam skrypt, bo skrypt jest napisany tak, że on na jednym wordzie, czyli po prostu jakby będzie wam działał, tylko że jakby no, że będzie widzowie po prostu na jednym i na drugim będziecie mogli sobie, no, wpiszecie sobie EC i będziecie mieli tu Ender Chest i tu tak samo, więc albo po prostu zrobić sobie jeden, albo w ogóle tego skryptu nie pobierać. Oczywiście tutaj macie EC, ukośnik EC albo ukośnik Ender Chest, no i tutaj macie permisję, pozwala na użycie i ukośnik EC i Ender Chest, a tutaj pozwala używać komendy admin EC. Podgląda innych, no. I teraz tak, nowy skrypt na TP, no to chyba wiadomo, TPA nick wysyła prośbę o teleportację do gracza, TP accept nick gwiazdka akceptuje prośbę od jednego gracza lub wszystkich. No i ostatnio to TP deny nick gracza odrzuca prośbę o teleport. Działa lekko, nie obciąża serwera w 100%, zoptymalizowany, znajdziesz w gotowe skrypty. Dobra, widzowie, więc to było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Nie wiem, widzowie, czy zostaną jeszcze dodane. Prawdopodobnie myślę, że zostaną dodane, więc ja, widzowie, się z wami żegnam. No i na razie i życzę wam miłych, fajnych dni w szkole, no i nowych rzeczy w szkole, nowych przedmiotów.